Witam Was, djyahoo, tutaj FIFA czternaście Demo. Właśnie wyszedł najnowszy plik, właśnie go pobrałem i teraz mogę zagrać w szybki mecz oraz Ultimate Team. Także już Wam przedstawiam, jak to się wygląda. Klasyczny mecz Borussia przeciwko Barcelonie. Ustawienia, formacje. Skład jest ok, ustawienia gry. Jest jeszcze Camp Nou. Bezchmurnie. Tutaj to ściszę. Ok. Dobra, teraz mogę zagrać pierwszy mecz. Czekałem już wcześniej w Ultimate Team.
Welcome to E A Sports live coverage of this friendly. Today it's Borussia Dortmund against Barcelona.
A to jest na razie mecz towarzyski.
So without further ado, we're off to the Nou Camp. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Hello, everybody. I'm Martin Tyler. This is the Nou Camp. Welcome to you all.
Błaszczykowski podaje do Lewandowskiego. Lewandowski już ściągnie. Oddanie do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski przeblokowany.
Well read by the defender to intercept.
Jednak piłka odebrana.
Błaszczykowski.
Dobrze przedział się Błaszczykowski.
Błaszczykowski crossing it in.
Dośrodkowuje jednak rzut rożny.
The flag is up. It has gone out off the player.
Trybuny są widać lepsze.
No doubt that's a corner.
Ci kibice bardziej żywiołowi. Nie takie tektury jak wcześniej.
Oh, blocked it the goalkeeper.
Oj, oddany strzał, jednak przeblokowany. Jedna połowa trwa gdzieś tak trzy minuty, cztery, no cztery, trzy minuty.
One thing about Barcelona that sets them aside is it's more than a club.
Tak mi się wydaje. Więcej nie.
Uh, what they had to show at times uh, last season is they're more than just Lionel Messi. In the Champions League, that didn't quite work out for them when Messi was missing too much for the semi-final.
Animacje też są poprawione, widzę. Messi to jest dużo lepsze niż w trzynastce.
Yeah, they had some flat games, as flat as I've seen them in recent times when Messi wasn't there. And uh, we talk about Spurs and one team has Gareth Bale, and uh, if you've got a player like Lionel Messi, Um, you're gonna miss him when he's not there.
A i nie wyszło dośrodkowanie.
But um, they're gonna be a really strong force again this year, without question.
Sergio Busquets.
Busquets podaje do Messiego.
Well done to win the ball back like that with a slide tackle.
Znakomity ślizg. Teraz podaje do Lewandowskiego.
Lewandowski.
Lewandowski do Reusa.
Here's a chance to attack.
Reus. Zagranie.
Good.
Aj. Jednak jest faulowany.
Referee's given them a free kick in a real position of some danger to the opposition.
Gundogan. Replaye są takie same, jakie były w poprzednich wersjach. Zobaczymy. Rzut wolny, dwadzieścia trzy metry. Uderzenie.
And he steps up for the free kick.
A i mur.
Oh, the shot was blocked. Iniesta.
Xavi. Dobry ślizg, ale jednak faulowany Xavi.
Gets his foot in there. We've got a free kick here. Referee points for it.
Mam nadzieję, że sędziowanie się poprawi. Bo trochę w trzynastce było zbyt drobiazgowo i sami nie, nie z duchem gry.
Dangerous from Messi.
Te sędziowanie to się dopiero okaże, jak tutaj będą sędziowie reagować.
Tackle that stops the attack here. Marco Reus.
O, dobre podanie.
And here's a chance to get forward quickly.
Mkhitaryan. Mkhitaryan.
Opportunity.
Aj, aj, aj.
Go for goal. That'll just run back to the goalkeeper. He can pick it up.
Jeszcze raz Mkhitaryan.
A real tussle for the ball there.
Błaszczykowski.
It's a good chance now to cross.
Gundogan, Bender.
Sven Bender.
Smercera.
Marcel Schmelzer.
Reus.
To the left.
Aj, przyblokowany kolejny strzał.
Sergio Busquets. Got the tackle in.
Barcelona jest schowana w swoim polu karnym.
Błaszczykowski. Could be dangerous.
O, ale teraz dobre podanie Reus i jest piękna bramka. czterdziesta piąta minuta, Michael Reus znakomicie.
Well, no sooner has the referee given the goal, he's blown for half-time.
Piękna akcja, niepilnowany Reus uderzył.
They've scored just before the whistle.
Yeah, that's the manager's team for both managers.
Zdążył przed przyblokowaniem tego strzału.
Well, that's the first goal of the game. It's one nil. Sergio Busquets.
Jest jeden zero.
Pedro.
Grafika, no nie wiem, czy jest lepsza, może trochę lepsza, ale znaczy taka sama.
Stage here, you've got to remember, we haven't reached half-time yet, but
Nie widzę tutaj większych różnic w grafice.
flash around the world, won't it? Barcelona. So it's one nil here as the half-time whistle goes. It's always a good time to score, but there are times that opportunities amongst the best times just Before the break, psychologically very rewarding for the team that have got the goal.
Ale te trybuny robią wrażenie. To dużo lepiej wygląda.
Definitely, in half a few chances, that was a vital strike, and it just might be decisive. Let's see.
So we reach half-time. one nil the score, with Borussia Dortmund leading.
Ustawienia.
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
Aha. To są takie bajery. Trochę inaczej te menu wygląda. Skład. Jakich mamy zawodników? Sokratis, Kel, Grosskreutz, Sahin, Schieber, Mabeng. Jakby go tutaj wystawić? Za Bendera. To by był najlepszy pomysł. I teraz możemy zagrać drugą połowę.
It's going to make a change, and it's clearly a tactical one. There doesn't seem to be any injury involved. And the ball is on the roll again, and the second half is underway.
Messi podaje do Iniesty.
Iniesta.
Neymar.
Barcelona on the attack. He's beaten his man.
No i ślisko, ale tam był faulowany Neymar.
Gorton has seen something he doesn't particularly like.
Żółta kartka dla Gundogana.
He's going to get yellow here, Alan.
Ale to właściwy był faul i mógł sędzia podyktować ten rzut wolny kartkę, także na razie sędziowanie jest dobre.
I think so, but that was uh, anything but that.
Oh, it's over the top.
Schmelzer podaje do Reusa.
Marcel.
Reus wypychany i źle podaje.
And he read their minds, brilliant defending in the circumstances.
Busquets przejmuje piłkę, podaje do Pedro.
Pedro.
Pedro już do Messiego, ale tam jest Subotic, którego tutaj znakomicie kryje.
Messi takes it forward. They need to try and get the ball back now. Barcelona behind here. They have got a corner. What can they do from it?
I zmiany.
Well, there's still time to get back in this game, and they're going to try and do it with a substitute.
Sanchez za Pedro wchodzi. Rzut rożny dla Barcelony. Uderzenie. Uuu, Piqué w trzeciej minucie.
Goal!
Strzela bramkę na jeden jeden.
It was a wonderful watch, that goal.
Oh, the timing of the jump, the timing of the header, they were they were all perfect to, to finish off that corner.
Błaszczykowski jest niepocieszony.
Well, that was the equaliser, and it's one one. Piszczek.
Schmelzer, oj, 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 strata.
That's great defending there, stopping that attack. And the defender marshals him out of play. Good work.
Jeden na jeden akcja Barcelony i od razu gol. Trzeba się zemścić i jest fantastycznie Reus.
Good position there. What a chance! Beautifully weighted into the corner of the net.
Niby taki lekki strzał, ale precyzyjny i Reus uderza, jest dwa jeden, szybko odpowiedź B V B. No i nowa cieszynka przy okazji.
And that's a two for him now in the game. And goodness me, he really is on top of his form and on top of the opposition.
Piqué, nie, to był Puyol i Valdes był bezradny.
What a wonderful goal. When he gets the chance, he makes full use of that opportunity with a wonderful touch. And as for the finish, well, there was never any doubt, was there?
He's being challenged now.
Messi.
Lionel Messi. Jordi Alba.
Jordi Alba podaje do Busquetsa, Busquets jednak traci.
And the attacking now coming from Barcelona.
Mabeng,
Robert Lewandowski.
Schmelzer, Reus
Marco Reus.
stracił. Piłka do Valdesa, Valdes źle wybija, aj, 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 Subotic tam próbował atakować.
Daniel Alves. Back again. Dani Alves.
Teraz Xavi do Sancheza. Sanchez right, dobry ślizg czysty.
And in he goes with the tackle.
Błaszczykowski przejął, podaje do Lewandowskiego, jednak Małbęk przejmuje. Podanie do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski i już jest strata.
That is a super interception.
Sanchez dobrze się wrócił.
Dani Alves. We've got eight more minutes of the ninety.
Subotic przejmuje.
Well, the brilliance of Barcelona has been shut out today by the strength of the opposition.
Schmelzer.
Put out the sun, really. It's amazing performance from them.
Ajajaj, Schmelzera stracił.
Barcelona suddenly break through in these last few minutes.
Podanie złe, za delikatne.
It's going to be a scoreline that will reverberate around the world.
Jest strata, Xavi przy piłce.
Lionel
Messi. Próbujemy go zatrzymać, udało się.
Marcel Schmelzer.
Schmelzer.
Five minutes of added time.
Podanie do Reusa. Reus dobiega do piłki i dośrodkowuje.
Marco Reus.
Nie. To było złe zagranie Reusa. Ale już dziewięćdziesiąta minuta. Końcówka spotkania.
And there's going to be some activity from the bench for Barcelona.
Tello za Neymara wchodzi. Sędzia może jeszcze troszkę doliczy.
Iniesta.
Koniec meczu.
two one the final score.
Borussia wygrywa po dwóch bramkach Reusa dwa jeden.
Victory for That's the end of the game. two one, it's finished.
Czyli wielkie zwycięstwo. W pierwszym meczu w demie FIFA czternaście, czy dobry prognostyk przed
three victory. It's the best start, of course, in a friendly game. Uh, it's still better than walking off beaten.
Well, winning is a nice habit to acquire.
finałową wersją, która już za dwa tygodnie.
Taking a step towards doing that.
I to są właśnie replaye, to też się zmieniło, bo jest napisane imię, nazwisko, czas,
So it's one to I leave you with full match highlights, and until next time, I've been Jim.
kiedy ta bramka padła. To jest dobra zmiana. No tutaj Puyol się nie popisał. Dobrze, koniec meczu. Oceny dziewięć osiem Reus i osiem siedem Mkhitaryan. Dobra, to był właśnie szybki mecz. Tryb kariery jest niedostępny. Jest tylko jeszcze Ultimate Team, ale to będzie w następnym odcinku. Także na razie, cześć.